Czy potrzebny jest konferansjer anglojęzyczny na weselu albo przyjęciu okolicznościowym? Poznajcie moje zdanie. Jeżeli jedno z nowożeńców mówi głównie w języku angielskim albo na imprezie jest bardzo dużo gości z zagranicy, to wtedy odpowiedź jest oczywista. Ale co w przypadku, jeżeli osób mówiących po angielsku jest zaledwie kilka? Moim zdaniem nie trzeba prowadzić wtedy wszystkich elementów po angielsku i po polsku, a wystarczą te najważniejsze, takie jak na przykład powitanie, takie jak reguły zabaw integracyjnych, czy takie jak na przykład opowiedzenie o tradycjach, które dla naszych gości z zagranicy będą czymś zupełnie nowym. Dzięki temu dajecie znać waszym zagranicznym gościom, niezależnie od tego, ilu ich jest na imprezie, że pamiętaliście o nich i że zadbaliście o ich komfort i o ich swobodę. Często słyszę: a tych gości jest mało, kolega z pracy mówi nieźle po angielsku, to on tam będzie na szybko na ucho im tłumaczył, co się dzieje. Każdy, kto idzie na waszą imprezę, chce po prostu się dobrze bawić, dlatego nie dokładajcie nikomu obowiązku bycia tłumaczem i opiekunem wycieczki zagranicznej. Zdajcie się proszę na profesjonalistów.